Cześć, z okazji dnia 8 marca zdecydowałyśmy się zadać przechodniom kilka ciekawych pytań. Co szykuje pan dla swojej kobiety na Dzień Kobiet?
No, co ja szykuję? Prezent pewnie jakiś w postaci <clears throat> pomocy przy dzieciach, jakiś obiad ugotuję sympatyczny.
Czyli zwykle pan tego nie robi w domu?
Nie, na ogół robię, a tu się przyłożę jeszcze bardziej.
Miłą niespodziankę, kolacja, róże.
No, żeby było romantycznie ogólnie, nie? Coś fajnego.
Co myśli pan o Dniu Kobiet?
Najfajniejszy dzień na świecie.
Najpiękniejszy i najwspanialszy dzień na świecie, w którym można wielbić każdą kobietę, kobietę, którą się kocha i kobietę, którą się szanuje przede wszystkim, prawda?
Której się pragnie.
Tak,
A skąd wzięło się Święto Kobiet?
Z komuny.
A z komuny. To jest komunistyczne święto ze Związku Radzieckiego, tak, które przyszło do nas tutaj.
Aczkolwiek w Korei Północnej było to święto praktykowane od 78 roku.
Czego oczekujesz na Dzień Kobiet?
Czego oczekuję? No, święto jak święto. Tak na dobrą sprawę niczego nie oczekuję. Według mnie każdy dzień powinien być taki sam. Każdy dzień, jeżeli facetowi zależy, powinien wielbić tą jedyną, jedną jedyną. Czyli...
Dzień nieszczególny.
Dzień nieszczególny, tak na dobrą sprawę. Trochę święto komunistyczne, tak na dobrą sprawę, trochę tak nas przyzwyczajono do tego, prawda? Goździk.
Uważam, że jest to bardzo potrzebne święto w tym naszym patriarchalnym kraju. Powinien być co dzień.
A wie pan, skąd się to święto wzięło?
Myślę, że z potrzeby. I to kobiety powinny walczyć o to, żeby było ono częściej.
Dziękuję bardzo.
Oczekujecie czegoś konkretnego od chłopaków, czy...
To, co ma być, to będzie, ale w sumie chłopacy powinni o tym pamiętać święcie, bo jest tak jakby, bo jest też 30 września, czyli Dzień Chłopaka, więc my pamiętamy o ich święcie, a oni powinni pamiętać o naszym.
A wiecie, skąd się wzięło to święto?
Nie. <laughs> Nie za bardzo.
Nie.
Nic.
Nic.
Jakie są pani najlepsze wspomnienia związane z Dniem Kobiet?
No miłe wspomnienia mam i z pracy, ale już co prawda kilka lat nie pracuję, ale mąż mi robi miłe takie właściwie niespodzianki. Budzę się rano, patrzę, piękne serce powieszone w kuchni, no i kwiatki i prezenty. Także to chyba miłe, bo to nie w chyba każdym małżeństwie się zdarza, nie?
A pani ma jakieś fajne wspomnienia związane z tym dniem?
No na pewno kiedyś w pracy był to dzień na pewno miły, przyjemny, no chociaż jeden dzień w życiu uszanowali nas panowie. Nie wiem, czy to było szczere, bo się potem śmiali, że za dużo było wódki.
Czy obchodzicie w Tunezji Święto Kobiet?
Tak.
A w jaki sposób? Obdarujecie kobiety kwiatami, prezentami, czy...
No tak, oczywiście też.
Co szykujecie na Dzień Kobiet?
Nie wiem, kwiateczki, jakieś czekoladki, cokolwiek trzeba.
Też czekoladki, kwiatki itp.
Tak jak koledzy.
Co pan myśli o Dniu Kobiet?
Różne mam zdanie, ale ogólnie przyjmuję to do wiadomości, że coś takiego jest w marcu.
A szykuje pan coś na ten dzień?
Tak.
Szykuję. To będzie w postaci czegoś pachnącego i wodnistego.
Aha, mam rozumieć niespodzianka.
Tak.
Mhm. A wie pan, jak powstał Dzień Kobiet?
Nie. Nie wiem. Ale pewnie jakieś komunistyczne święto. To chyba jakieś to zaczątki w tamtych czasach.
Co pan myśli o Dniu Kobiet?
Znaczy, myślę, że jest to interesujące święto i myślę, że jest to także okazja, by wyrazić swoją sympatię zarówno do partnerek, jak również do mam, do babć, no i wszystkich pań, które nas otaczają, bo jak widzimy w Gdyni wiele tych pań naprawdę jest interesujących.
A wie pan, skąd się wzięło to święto?
8 marca. Powiem szczerze, że jak się nie mylę, to chodziło o sufrażystki, ale nie pamiętam, kiedy to było. Myślę, że był to początek XX wieku. Sufrażystki chyba i właśnie to mniej więcej chyba to jest ta tradycja.